Taka informacja. Jak na przykład kosztuje 2,50 3 godziny, a wrzucicie 3 funty do takiej maszyny. Coś takiego mamy. Tutaj mamy budka drewniana. Idziemy ogólnie do
Altanka bym powiedziała, altanka.
waterfall. Ale to idziemy tędy, czy idziemy tamtędy, co mówiliście?
Nie wiem, tam idzie w górę, ale nie wiem, czy się sugerować ludźmi.
Idziemy tutaj, tędy. Tu mamy ścieżkę jakąś. Pełno, tu jest atrakcja taka, że tu są wodospady. Wodne spady tutaj są. I natura. I tylko natura. O, tam na dole widzę jakąś wodę. Czyli
Dziewczyny by się tutaj ucieszyły.
O, jest tam woda.
Iwonka.
tu jakie korzenie.
Iwonka maleńka.
Tam jakieś drzewo dziwne.
Ale wasza nie.
Ale gdzie idziemy w ogóle? Jak my idziemy?
Ale piękne drzewo.
Co? Co?
Co? Przed nami.
O mój Boże, zachwycasz się drzewem. O, to tylko takie zwykłe drzewo.
I to jest tuja, tak rozrośnięta tuja.
Nie, to nie jest tuja, to inne drzewo.
Nie? Ale wygląda na tuję, nie? Inne. Szyszki ma, to nie.
Liście inne.
Wow, jakie drzewo. Zobaczcie. Ile jest dziur od dzięcioła tam. O, przybliżę wam. Zobaczcie. Ile dzięciołów tam mieszka.
Ja tylko bym powiedziała, że to tylko zwykłe drzewo.
I to ma takie szyszki ma. O, zielone. Nie wiem, co to za drzewo.
Mama musi siłę z drzewa wziąć.
Garden. Po angielsku i po walijsku tu jest napisane. Pewnie o ludziach, którzy ten garden cały ogród zbudowali. No naprawdę, bardzo ładnie. O, dziewczyny wzięły siłę z drzewa. Pokazywałem wam właśnie ten parking i ten taki parkomat. I trzeba uważać, bo jest napisane 2,50 za 3 godziny. Wrzuciłem 3 funty, bo myślałem, że mi oddadzą 50p i mi nie oddali 50p, czyli mnie po prostu oszukali w biały dzień.
O, but się Laurce ten rozwiązał. Chodź.
Tędy wyszli.
No, ja tam idę dookoła. Ja idę tędy tutaj.
Ups.
Don't fall, get you down.
Oh, yeah. <laughs> Zjazd był. Zjechałem, bym się przewrócił.
Oni wyszli tędy.
A, dobra, tu idziemy.
O!
Woda jest.
O, to tutaj to piknik można sobie zrobić. Tutaj jakiś dziwny taki mur mamy. Może kiedyś coś tu było, jakieś budowle. Pełno jest zieleni, kwiatków. Fajne są ławeczki takie, można usiąść. John and Teresa will always love Walley Woods. Czyli no John i Teresa zawsze będą kochać to miejsce. Walley Wood.
O.
No. Teresa, czyli nasza rodaczka.
Teresa?
John to Jan. Jan i Teresa zawsze będą kochać Walley Wood.
Jan. Jan.
Nie Jan, tylko Jan. Szukamy, czy ryba jest jakaś. Jest gdzieś ryba?
Czy coś się rzuci?
Ale to jest płyciutko.
Uuu.
No fajna natura. Podoba się mi. Tu mógłbym się rozbić moim namiotem. Gdzieś. Za darmo. Ciekawe, czy tutaj krokodyle żyją. W tej sadzawce. No naprawdę płyciutko tu jest. Dno widać. Żadnej ryby nie widać. O, tu jest taki malutki wodospadzik.
O, jesteśmy przy tej restauracji na górze.
Przy tej restauracji. Uwaga na kleszcze i te inne rzeczy. Tutaj mamy, widać nasz wodospad. No to leci taka woda z kamieni. O, tam widać będzie ją. Widać, widać. Wchodzimy na most jakiś. Ja tam to bym zszedł i zobaczył, co tam jest. Powolutku sobie zejdę. O! Butów to nie mam akurat super, bo podeszwę mam śliską, ale jakoś dam radę.
Uważaj, tata.
Poczekajcie, dziewczyny, ja tutaj zobaczę.
Tata, mama, poczekaj.
O.
Mama tam siedzi się.
Dobra, to niech tam... Idź tam z mamą.
Dobra.
O. Zobaczymy, co tutaj jest w ogóle. Jest jakiś taki wielki most. I co tu pływały? Statki jakieś? Koło od roweru. Ale płyciutko tu jest. No długi jest. Długi taki most dosyć jest. Tak, jakieś koło, ale nie widać ani rybki, rybki żadnej, rybki nie ma. Szkoda. O, dziewczyny odpoczywają. Znalazły ławkę. Hello. No i to jest ta rzeka. No i tu jest napisane, że za zostawienie psiej kupy może być kara grzywny do 1000 funtów. I pies musi być na smyczy,
Żeby wziąć ze sobą psią kupę, bo nie można jej nigdzie wieszać na drzewo.
bo tam motylki są. No i jesteśmy właśnie taka atrakcja. Atrakcja taka. No tutaj, idziecie tu gdzie ja? No wejdźcie sobie. O, są dziewczyny. No dobra, to ja pójdę tam i zdjęcie wam zrobię.
Hello. This is Lisa.
O, są dziewczyny. Laura, tylko żebyś nie wpadła tam. Mamy mały taki próg wodny. Fajnie wygląda.
Hey.
Ciekawe, czy on jest zrobiony naturalnie, ale chyba coś mi się wydaje, że nie. To chyba człowiek tutaj ingerencję swoją zrobił.
Albo bobry.
Wrzucę namiar, gdzie to można odwiedzić, zobaczyć. No za parking trzeba zapłacić, ale jak jesteście, toalety za darmo, jak chcecie, jest
Ale są toalety za darmo.
Ale chyba tutaj nie ma bobrów.
bar, w którym można kupić jedzenie, napić się jakiegoś tam napoju.
O, to jest drzewo.
Cały dzień kosztuje 4 funty, a 3 godziny 2,5 funta. Czyli jak ja zapłaciłem 3 funty, mogłem wrzucić funta więcej i cały dzień tutaj być. No ale nic. Na 50 pi mnie oszukali.
Ale chyba tutaj bobrów nie ma.
Chyba nie ma bobrów tutaj.
Bobry? Nie, nie ma bobrów.
No tak myślałam też.
To jakie drzewo powalone. O, wchodzimy na nie?
Wchodzisz?
Nie, ja się boję, nie wchodzę.
Ja też się boję, że ja spadnę.
Ja mam buty w ogóle, ja mam podeszwę, podeszwę mam śliską, zaraz wam pokażę podeszwę jaką mam. O, o ja cię kręcę.
Ja mam chyba trochę lepszą.
Dobra, ma lepsze.
A jaką mama ma podeszwę? Mama ma konwersy.
O, konwersy to tak samo jak i moje.
O, jak fajnie tu.
No, fajnie.
Następny tam jest trochę.
Płyciutko. Tutaj to można by było spróbować złota trochę poszukać. O, na przykład tam, gdzie jest to jasne. Tam. W tamtym miejscu.
Jest lina.
O, tutaj jest jakaś lina, Laura zauważyła. Można by było się pohuśtać.
Mama już tam zeszła.
Mama zeszła, mama spróbuje wodę. Czy ciepła, ciepła woda? Oczywiście obserwuję, czy grzyby są jakieś, a nie widać. To będzie krótki taki vlog. No właśnie o tym miejscu, co jesteśmy. Tutaj się nie rozbijamy namiotem, tylko zwiedzamy atrakcje. Teraz idziemy, mamy tor przeszkód. Drzewa powalone. Nie wiadomo, czy w ogóle idziemy dobrą stroną, tak a propos, no ale nie boimy się, idziemy. Lepsze buty by się przydały. Nie ukrywam, że nie.
Ja nie mam worki.
No ale Laura, masz z bieżnikiem, masz takie typowo szkolne, nie? Ale fajnie. Dobra, tutaj chodź. Tu chodź. Tu i tam. Daj kroka. Ja cię trzymam. Idź. No idź. Tutaj mamy taką ścieżkę przy wodzie. Uwaga, bo można wpaść.
Danger. To jest danger zone.
Danger. Tutaj co mamy? Kałuża. Idziemy ścieżką taką, słuchajcie. Takimi krzokami, a tam u góry jest ścieżka taka zwyczajna dla turystów. Także my zawsze szukamy ścieżek no dziwnych, gdzie można jakąś przygodę przeżyć.
Powiedziałabym, że dziki ścieżek.
O, my szukamy dzikich ścieżek. Ale woda jest fajna, czysta. No tutaj mógłby złota poszukać.
Tam coś jest. Tam coś jest w wodzie.
Gdzie?
Wystaje. Takie niebieskie.
Jakiś papierek, jakiś śmieć od czegoś. Też ludzie w ogóle nie dbają o środowisko, bo śmieci pełno puszek leży w tej wodzie. Weźmie puszkę, wypije z niej napój czy tam co innego. Ciężko mu jest zabrać już tą puszkę ze sobą. Lepiej wyrzucić. Dochodzimy do kładki jakiejś. Ale oczywiście, żeby na tą kładkę wejść, to trzeba by było być na górze jakoś, nie? Ale my idziemy pod nią. O, nie wiem, czy tutaj będziemy szli dalej.
Chyba nam się uda wejść tędy, spróbuję.
Gdzie? Tutaj ktoś idzie przed nami. A tutaj zobaczcie, znaleźliśmy siedlisko bambusów. Normalne bambusy. To są bambusy.
Oj.
Wszystko. Idziemy zobaczyć, co tu jest. Jak fajnie.
O, już się czuję jak w prawdziwej dżungli.
Środowisko bambusów.
No bo to jest dżungla.
Dżungla.
No. I tutaj będzie Kung Fu Panda.
Kung Fu Panda. Kurde, wyskoczyłem, nie ma.
O, nie ma.
Ale super,
Mama, jesteś?
Bambusy takie.
Ja, ale było super.
<laughs> Jak w dżungli, to nie?
No.
Gdzie teraz? Tam też jest, bambusy są tam. Tu wszędzie są wszędzie bambusy rosną w sumie.
Więcej bambusów?
Tu jak podmywa, zobaczcie.
O.
Jak ziemię podmywa.
Siła natury.
Siła natury, no.
Siła chyba wody.
No siła natury. Tutaj jaki bambus fajny.
O.
Zobaczcie, jaki bambus fajny.
Jaki ładny. Dżugli, dżugli.
No. Jak rośnie. No nie wiem, w którą stronę tu iść teraz.
Please nie zrywać.
Co?
Czy się wracamy już do tego lobby?
Albo wracamy się może tam na ścieżkę, nie?
Tak.
Dobra. Anetka decyduje się, wracamy.
Na ścieżkę.
Na ścieżkę.
Jaką ścieżkę?
A ja idę tu jeszcze bambusa zobaczę, bo tu jest bambus jeszcze. No i tak ogólnie to jest jeden wodospad. Myślałem, że tu jest tych wodospadów kilka, bo na zdjęciu, które patrzyłem zdjęcia, to bambusów było kilka.
Bambusów było kilka.
Nie, tam wodospadów było kilka. Tu jeszcze coś jest. Chodźcie jeszcze tu zobaczymy, dziewczyny.
Dobra.
Powoli, dziewczyny, żebyście się nie poślizgnęły, nogi nie złamały.
Dobra. Próbujemy.
A, i tu też są te bambusy.
O! Więcej bambusów. I większa dżungla.
Bambusy, no. O.
Jakie małe.
Ścieżki są takie różne, bambusowe porobione. Ale dobra.
Tam nie ma ścieżki.
Wracamy.
Może tam coś działa.
Ale pokażę wam tutaj, co jest. Tu jest dziwny taki krąg z kamienia. Może tutaj coś się działo kiedyś, dawno, dawno, dawno temu. Tutaj może coś mieli.
Mieszkały może jakieś inne ludy tutaj kiedyś. I na przykład miały tam jakiś swój krąg. Ciekawe miejsce. Ale fajnie tu jest. Pełno kwiatków, różnych jakichś roślinności. Kałuża. Nienaturalna kałuża z błotem. A jak idziemy tu?
Stąd przyszliśmy.
A, stąd. Woda czysta. Wykąpać się można. Trochę zimna. O. Zastanawia mnie tylko, czemu tam, zbliżenie wam zrobię, taki miedziany kolor jakiegoś czegoś. Co to jest? Mogłaby być to jakaś chemia? Ale niemożliwe, bo tu jesteśmy w środku dżungli jesteśmy przecież. I to jest aż niemożliwe, żeby wypływała chemia.
Przechodzimy przez kładkę. Ja idę pierwszy.
O, tu jest taka fajna kładka, zobaczcie. I to jest drzewo. To jest kładka zrobiona z drzewa. No chyba się nie zarwie, jak ja idę, nie?
To i tam usiądź.
No, fajnie to wygląda. Tu weźmiemy teraz. Wracamy już z tej natury, tej wyprawy, wycieczki. I teraz możecie iść dolną ścieżką, albo idziecie górną. My idziemy górną, bo nie szliśmy. Więc zobaczymy, co tutaj będzie się działo. Laura zmęczona na maksa. Mówi, że nie daje rady. Że najchętniej to by poczekała, jakby była zima i na sankach by zjechała. Ale do góry się na sankach nie da zjechać.
O.
No właśnie.
Albo pojedziemy, poczekam na autobus.
Na autobus, tak jeszcze. No więc sytuacja wygląda tak, że jesteśmy, ale powiedział organizator, że nie będą latały, ponieważ jest za duży wiatr, ale pompują je i po prostu będą pewnie w pionie jakoś tam, no, te balony stały. Pozdrawiamy z gorącego Bristolu. Siema.
Podnieść!
No.
Co za materiały to są, że nie przypali się.
No. No, walczą z wiatrem.
No powiem ci co. Nie wiem.